Siema, tu Kamil Gniadek i Wojciech Kokinio Janusz.
Siemanko.
Dzisiaj będzie odcinek trzeci i pokażemy klasyczną omoplatę. A więc mamy partnera w gardzie. Gard zapięty. Co robimy? Łapiemy za nadgarstek, ściągamy rękę, drugą idziemy wysoko pod pachę i bardzo, mo- bardzo mocno plączemy, tak? Teraz moja lewa ręka chwyta za nadgarstek i tutaj robimy, naprężamy tak, tak, na jego zgięciu łokciowym, łokciowym naszym piszczelem. Teraz krok trzeci, wysoko noga idzie tutaj nad jego pachę. Następny, ręka, rękę kładziemy, wyciągamy się, lądujemy w takiej pozycji i łapiemy za plecy, żeby partner nie zrobił yy, przewrotu, tak? I nam uciekł. Teraz nóżka w ten sposób i stajemy partner w plecy, tak? Jeszcze raz. Nadgarstek, ręka. Plączemy bardzo mocno tutaj, tak? Kładziemy się z powrotem. Nadgarstek, naprężamy piszczelem zgięcie łokciowe. Noga wysoko, wysuwamy się, łapiemy, puszczamy, łapiemy za plecy, idziemy do parady, tak? To chyba było na tyle.
Moc.
Moc!